Mamy takiego prawdziwego, prawdziwego uciekiniera, jak z filmów szpiegowskich.
Polski sędzia Tomasz Szmydt poprosił o ochronę białoruskie władze. Wystąpił na takiej konferencji prasowej w reżimowym centrum prasowym Biełta i opowiadał tam o tym, jak to Białoruś kwitnie, że tu można spokojnie żyć, że Zachodowi nie udało się zniszczyć Białorusi, że to jest taki otwarty i przyjazny kraj. Był też gościem programu takiego głównego kremlowskiego propagandzisty, czyli Władimira Sołowiowa, i tam powiedział, że na Białorusi czuje się bezpiecznie, a w Polsce boi się zarzutów o szpiegostwo. Tam podkreślał, że USA i Wielka Brytania prowadzą Polskę do wojny. Generalnie totalnie narracja absolutnie białoruska, rosyjska, ale przed czym sędzia Szmydt tak ucieka z Polski, którego prześladuje?
Właśnie to jest interesujące pytanie, ponieważ jeśli słyszeliście kiedyś o sędziu Tomaszu Szmydcie, to prawdopodobnie dlatego, że był jakoś zaangażowany, związany w tak zwaną aferę hejterską za czasów prokuratury i ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Tam chodziło o to, że z Ministerstwa Sprawiedliwości do grupy sędziów, niesędziów były wycieki informacji kompromitujących bądź rzekomo kompromitujących sędziów, którzy sprzeciwiali się dobrej zmianie. I tam taką, można powiedzieć, liderką tego ruchu, kanału dyskusyjnego, <laughs> czatu, tego Discorda, tego czatu na Messengerze czy na Signalu, była Emilia Szmydt.
Ruchu. Tego Discorda. Czyli teraz otwieramy taką klapkę typu Twitter 2019 Mała Emi.
Mała Emi, dokładnie. Mała Emi była wtedy żoną dużego Emi Tomasza Szmydta, białoruskiego Emi. I no ona właśnie dostawała materiały od między innymi Łukasza Plebiaka, czyli wiceministra sprawiedliwości zarządów PiS, które potem miały być rozpowszechniane i miały kompromitować, pokazywać, że ci sędziowie, którzy tutaj protestują przeciwko reformom sądowniczym PiSu, są niewiarygodni.